No witam Was wszystkich. Nie wiem, czy poznajecie, ale to jest ta gruszka, którą żeśmy tak mocno obcięli na wiosnę albo zimą. Tak, Michalina, kiedy to było?
No zimą.
Zimą. Zimą jednak, tak.
Było zimno.
Było zimno, tak. Jest już masę wilków. Nadają się powolutku do okulizacji. Zrobiłaś już zbliżenie na owocki?
Robiłam, ale teraz skierowałam na wilki, także znowu robię na, na gruszki.
Na, na gruszki. Pionowo gałęzie zwieszają się w dół. Były zupełnie poziomo, takie zostawiałem po cięciu. Teraz zobaczcie, nie? Podciąłem tak, że głowa mi się chowała pod gałęziami. No teraz też będzie można jeść po prostu. Jeść bez obrywania od razu buzią. Same gruszki zrywać. Tak, gruszka jest silna poprzez to mocne cięcie. Po tylu latach bardzo się wzmocniła. Tak, i nawet nie ma, nie widzę zbytnio objawów yy, tej rdzy gruszowej. Tak, no i ile tam jest? Parę, z dziesięć listków na razie zauważyłem chorych.
Te pozwijane takie, tak?
Nie, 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 takie z rudymi plamkami.
Które?
Tutaj na tle tego białego śmiecia tam co leży. Gdzieś takie rude, rude plamki.
Aha.
To jest rdza gruszy. Tak, o tutaj też jest parę. Tak, ale ogólnie listki są zdrowe, także gruszeczki się dobrze dojrzeją. Tak. Myślę, że po takim dużym cięciu, z taką dużą ilością wilków, już tu mało co spadnie. Wszystkie będą ładne, duże, jak te gałęzie wytrzymają. Nie?
No właśnie, bo na razie są mnie małe.
Bo zaczynam, zaczynam się martwić, ale one jeszcze będą trzy razy takie. To jest klapsa, faworytka inaczej. Także one są dosyć duże i soczyste. Także każda z nich trochę waży. Także tnijcie swoje drzewko owocowe, nie bójcie się. No na przyszły rok drzewo odpocznie, bo jest to odmiana, która, jak zauważyłem, owocuje co drugi rok. No i znowu na następny rok będzie masę owoców. Także do zobaczenia.